Witam serdecznie. Nowy włodarz Prime, tak bym to nazwał i kurczę, Arek, to poważna funkcja.
Poważna, nowe wyzwanie, jakieś gdzieś tam, wiesz co, ja ogólnie mam tak w życiu, że co 5 lat zmieniam to, czym się zajmuję. To chyba jedynie ten Lombard tam gdzieś został i dłużej to trwa, ale tak naprawdę moja przygoda zaczęła się w 2015 roku od bycia trenerem fitness, startowania w jakichś tam zawodach fitness plażowym i do 2014 do 2019. W 2019 dostałem propozycję walki na Fejmie i w sumie tak naprawdę do 2020, 2025 się biłem, więc minęło kolejne 5 lat, trzeba coś zmienić i to jest fajne. Powiem ci, stary, że znowu mam ten błysk wokół, znowu realizuję się w tym, co robię. Cieszę się, że to mogę robić. Wiadomo, stary, to jest popierdolone być włodarzem tutaj, bo tutaj się zmagasz z takimi problemami, że dzwonią ci o pierwszej w nocy, kurwa, że Dalton na komendzie i nie ma go kto odebrać na przykład, albo że właśnie ktoś Daltona
Ale w innych organizacjach tak nie ma?
I myślę, że tym się włodarz zajmuje, że Bogdan się zajmuje, kurwa, że komuś zajebali Instagrama, albo że ktoś na komisariacie jest. Myślę, że nie. Myślę, że takich zawodników inne federacje nie biorą, bo są zbyt kłopotliwi. Dalton jest na tyle <laughs> nieprzewidywalny, że on nawet dzisiaj potrafił pomylić miejscowości Warszawę z jakąś inną i pojechał na garażową, kurwa, gdzieś pod Warszawę, stary. To jest Dalton, no.
Znaczy to i mi się też zdarzyło, bo <laughs> kiedyś wysłałem kogoś na zupełnie inną ulicę, podobnie brzmiącej, zamiast
Ale w tym samym mieście jednak.
Głębocka to Głęboka, nie?
A to taka pomyłka też.
Tak się gdzieś tak, ale okazało się, że to w dwóch różnych rejonach. Ale zapytam ciebie tak, na ile ty ustaliłeś tutaj z właścicielami organizacji taką swobodę ruchu, na ile ty masz wpływ decyzyjny, na ile to twoje zdanie jest powiedzmy liczące się, bo masz doświadczenie we freak fightach i też widzisz, w jakim kierunku organizacja idzie i kwestia, czy będziesz tą wartością dodaną, która na przykład gdzieś wniesie coś takiego, że wskażesz zawodnika, wskażesz jakąś postać i okaże się, że to jest strzał w dziesiątkę. Ty masz taką swobodę?
Gdybym tej swobody nie miał, to w ogóle bym nie podjął się tego działania, tej roli, bo dostałem dużo lepszą propozycję finansową, jeśli chodzi od Fame'u, tak? Bo jak Fame się dowiedział, że będę włodarzem Prime'u, no to było spotkanie i była tam, no, kontrakt na kolejne tam 3 czy 4 walki za dużo większą kwotę niż tutaj, tylko że właśnie ja mówię, ja już się trochę wypaliłem, bić mi się już, znaczy mogę się jeszcze pobić, nie mówię.
No właśnie o to cię chciałem zapytać, walki, no bo walki to walki, ale walki niosą ogromne obciążenie psychiczne.
Tak, psychiczne i fizyczne, wiesz, stary, no mam już 36 lat, więc już 36 niedawno skończyłem, więc to już naprawdę, wiesz, powoli trzeba się zacząć ogarniać, rodzinę założyć, kurwa, bo już to planuję, gdzieś tam, wiesz, jakiś dom.
Dom, drzewko.
Tak, dokładnie tak, no szukam działki i tak dalej i wiesz, i kurwa, jednak to bicie się jest stresujące i tam dla mojej kobiety ona mega przeżywa to, ryczy, płacze, trzeba trochę normalności. I ja im powiedziałem, słuchajcie, bo tu dostaję mega pieniądze.
No to tu trafiłeś naprawdę w bardzo normalny <laughs> świat.
Ale nie, to tak wygląda, to jest, wiesz, jaka miałem, ja mam naprawdę z tego radochę, serio, mam taką kurwa radochę z tego, co robię. Nie wiem, kiedy się to skończy, bo może się okazać, że to jest słomiany zapał i po pierwszej gali, jak okaże się klęską, to się to skończy, Ale na razie się mega tym wszystkim cieszę i naprawdę poświęcam dużo czasu. To jest kilka godzin dziennie. Wczoraj przed konferencją to kurwa, nie wiem, to z 12 godzin, przedwczoraj kurwa z 12 godzin poświęcone na Prime. Co wiesz, normalnie jak się bijesz, to tylko idziesz na dwa treningi czy na jeden trening i to wszystko, a tutaj jednak trzeba trochę więcej. I też
Stresowałeś się konferencją dzisiaj?
dwa momenty były takie, które się dawno się tak nie stresowałem, jak moim ogłoszeniem, jaki będzie echo, bo wiedziałem, że będzie hejt. W ogóle to ja też miałem swoją strategię na to, bo wiedziałem, że ludzie mnie będą porównać do Don Kasja, więc ja chciałem robić zupełnie coś innego niż on. Chciałem się bardziej zaangażować w to wszystko, mieć wpływ właśnie na wybór karty wag. Stary, mam wpływ na wszystko, nawet kolory strojów, te, które są wybrane, ten taki zielonkawy, seledynowy razem z tym różowym takim, to jest pink, to się nazywa w ogóle neon pink, to wiesz, to przeszło przez moje ręce, aprobata była i tak dalej, więc każdą jedną rzecz, każdą walkę, czy te walki zestawienia, te główne zestawienia, to też gdzieś był mój zamysł, co prawda w pierwszym zamyśle to nie była walka Korczarowski kontra Dżaga, tylko to miało być zestawienie Korczakowski kontra Przemek Czarnecki, a drugie zestawienie to miało być Dżaga kontra były chłopak Dody, czyli Darek Pachut, którego serdecznie pozdrawiam, ale Dżaga się nie chciał z nim bić, a z kolei Przemek nie chciał się zbić z tym, więc zostało mi dwóch fajnych zawodników, zestawiłem ich ze sobą i to rozjebało chyba, bo to jest jedno z najbardziej komentowanych zestawień w tej gali. Ale wracając do tego mojego pytania, no gdybym nie miał tej decyzji, to bym tego nie brał, bo ja mówię, słuchajcie, ja tam za dużo mniejsze pieniądze, ale chcę przynajmniej zrobić coś fajnego, pozwólcie mi się wykazać, mam mega pomysły, prowadzę ten kanał komentary, dobrze nam idzie, znam bieżące trendy, śledzę to wszystko, pracowałem dla Fame'u, biłem się w Fame'ie, ale byłem przy tylu galach, wiem jak to wygląda, wiem jak się to robi, wiem jak...
Ale Fame się nie obraził, tak?
Czy się nie obraził, to ciężko powiedzieć, bo oficjalnie się nie obraził, a jednak gdzieś tam wydaje mi się, że są troszeczkę, pozdrawiam serdecznie Rafała Pasternak, że gdzieś tam nie tyle, nie wiem czy uraził, czy może bardziej, że on, że nie wiem, że nie udało mu się zatrzymać mnie tam, czy coś takiego, tylko że oni nie mieli dla mnie pomysłu jakiegoś, bo ja mówię, że ja bym chciał robić fajne rzeczy, funkcje, tak, ja mógłbym być jakiś dyrektor, ale mają Boxdela przecież, wiesz, włodarzem bym tam nie był żadnym, kurwa, więc ciężko mnie było gdzieś tam zagospodarować, a ja po prostu milion pomysłów, ja wiesz, jak każdy na tej gali byłem, to mówię, kurwa, jakby się zrobiło tak, to by było tak, jakby się zrobiło tak, jakby tak, tak, tylko nie miałem gdzie tego zrealizować i teraz wreszcie mam.
No właśnie, jakaś funkcja taka, tak? No właśnie.
Też wszystkich pomysłach jestem.
No ale na milion pomysłów trzeba mieć miliony pieniędzy.
No dokładnie też, dlatego tutaj jest troszeczkę, to właśnie, ja, widzisz, jak masz grę, zaczynasz nową grę i masz poziom easy, no to wtedy wychodzi ci fame, a jak chcesz level hard, to kurwa jest prime. I wtedy w prime to nie tylko, wiesz jak jest trudno w prime ułożyć kartę walk, bo jeżeli jest jakiś fajny zawodnik, to albo jest podpisany przez fame, albo fame zaraz się dowie, że go chcesz podpisać i go przepłacą 6 razy. Więc jest dużo trudniej tutaj cokolwiek zrobić. Mamy ograniczony budżet, programy czy wszystko, to ja najpierw muszę z Bartkiem dogadać, czy w ogóle stać nas na to, żeby zrobić to. To ja nie wiem, wycenia tą głupią muckę, głupią, nie jest głupia, będzie zajebista mucka na przykład. To wiesz, to są koszty, przywiezienie tego siana, potem go poskładanie, skądś to trzeba zamówić, ktoś to musi się tym zająć, wycenić to wszystko trzeba, więc wiesz, to wszystko najpierw będę najpierw chodzę do Bartka i mam nowy pomysł, będzie to kosztowało tyle?
No dobra, to mów. No i to mam taki pomysł, taki pomysł, taki pomysł. No dobra, robimy, nie? Więc jest dużo trudniej. W Fejmie to pewnie by było tak, dobra rób, dobra rób, dobra rób. A tutaj jednak muszę, wiesz, to jeszcze w odpowiedni sposób przekazać właścicielom, wspólnikom i.
I którzy są zawsze na nie.
Nie, nie, akurat Paweł Jóźwiak stary, to on mnie tu zaaprobował i on w ogóle powiedział: Arek, mnie nie musisz nic pytać, to co sobie wymyślisz, to rób, daję ci pełną rękę. Kamil, no Kamil raczej też, tu bardziej Bartek jest tym, który jednak te fundusze, u niego to bardziej fundusze i też trzeba do niego umieć przemawiać. Ja kurwa jestem takim trochę analizatorem, bo analizuję rynek, mam do tego narzędzia, żeby sprawdzić, jak to wszystko wygląda, zasięgi i co generuje, jak i tak dalej, więc ja jak przychodzę do Bartka, to już wiem, jak z nim rozmawiać, że mówię, słuchaj, to robi taki i taki zasięg, co może nam wygenerować to i co, to będzie kosztowało tyle, uważam, że warto. No i on wtedy tak myśli, myśli, potem zadzwoni pewnie do Kamila, potem no dobra, Arek, róbmy to, nie? Więc ogólnie mam dużą decyzyjność, a nawet jeżeli nie mam, to umiem tak zrobić, żeby chłopaki jednak to zrobili. No kilka pomysłów musieliśmy przełożyć, może na kolejnej gali zrobimy, bo nie spięły się budżety, bo jednak mamy jakiś tam budżet, który musi być, więc powoli tutaj, w sumie dzięki temu też nie wykorzystam wszystkich pomysłów naraz, tylko będą na kolejnych galach budowane te i nowe zestawienia, nowe ciekawe rzeczy, nowe ciekawe tam pomysły. Zobaczcie, co będzie na kolejnej konferencji w ogóle, bo na tej się nie udało tego zrobić, bo też tam problemy, nie doszło nam pewne rzeczy, pewne urządzenia. Na kolejnej konfie będzie coś, czego jeszcze nie zrobił, kurwa, nikt. To będzie taki dodatkowy dodatek dodatkowy dodatek masło maślane, ale będzie taki dodatek do tego, co się dzieje, że kurwa zwariujecie, zwariujecie, to jest rozpierdol według mnie. Mnóstwo jest takich różnych ciekawych rzeczy, no.
Przyszedłeś pierwszy dzień i co? Zarządziłeś najpierw audyt po Kasjo, czy Don Kasjo przekazał ci jakieś dokumenty, cokolwiek, nie?
Nie, on nigdy nie miał dostępu do żadnych dokumentów.
Czy nie spotkaliście się?
Nie, nie spotkaliśmy się nigdy. Ja ogólnie zanim zdecydowałem.
Tak by wyglądało, no prezes inaczej, włodarz przekazuje włodarzowi, nie wiem.
Ja nie wiem, czy w ogóle Kasjo kiedykolwiek prosił kogokolwiek o jakiś raport, nie wiem, sprzedaży, czy o raport wyników i tak dalej. Ja zanim podjąłem tą decyzję, musieli mi dać z ostatnich 5 gal dostałem wszystkie wyniki na przykład, bo chciałem to też porównać do tego, bo mój kontrakt jest też uzależniony od sprzedaży pay-per-view, tak? I sobie wyliczę.
Czyli rozumiem, jest punkt zerowy i startujesz.
Jest punkt zerowy, z którego mam tam jakąś wypłatę pewną zawsze, plus od niego startuję. Jeżeli zrobię taki, taki.
Jasne.
No chciałem to porównać z ostatnimi 4 galami, żebym wiedział, ile w przyszłym roku mógłbym zarobić, gdyby było tak samo. No i ta kwota jakoś tam ustaliliśmy, że jest ok, ale dla mnie to jest ok, takie moje minimum, że ta kwota, która była, ale myślę, że jestem w stanie wyciągnąć z tego więcej i naprawdę porządne pieniądze zrobić, bo jak przekroczymy to 100 tysięcy pay-per-view, to będzie jedna z moich największych wypłat życia wtedy. Więc mam nadzieję, że to będzie. Pomóżcie mi też w tym, bo to w sumie tak naprawdę od was, od widzów to zależy, a ja ze swojej strony zapewnię, że będę wam dawać rozrywkę na różnych płaszczyznach i mieszać ze sobą różne grupy, bo to, co się na młódce też będzie działo, tam są tacy różni zawodnicy, że to w ogóle jeszcze tego czegoś takiego nie było. Wiesz, na co najbardziej narzekają widzowie Freak Fightów, że ciągle te same ryje, nie? A my tutaj tak naprawdę mamy 27 nowych twarzy, znaczy, no tak fajnie clickbaitowo brzmi, 11 nowych tutaj na głównej gali, z czego no nie wszyscy są nowi, ale nie nowi w Prime, nie?
No tak.
Bo tam Super Mario gdzieś się tam bił, ale nie bił się w Cloudzie się bił, ale nie bił się w Prime.
Muran.
Muran, no nie, no Muran nie jest nowy, <laughs> akurat to jest kurwa stary wyjadacz, wujek.
Tak, to podchwytliwe pytanie. <laughs> Skąd
<laughs> No ale Wampirek czy Pudzian.
Ucieszył się, że zostałeś włodarzem?
Nie, Nie wiem, jak wyglądało, jak on się o tym dowiedział, ale jak widzieliśmy się na sesji zdjęciowej, to...
Zobaczył Artnox, że za tym <laughs> stoi. A wiesz, że Ryta, no Ryta jest w Artnoxie teraz i...
Tak myślisz? Słuchaj, Jacek ogólnie, ja na przykład, serio, podchodzę do tego jak do biznesu, mam jakieś tam założenie i tak dalej i z Jackiem nie rozmawiałem z nim cztery oczy, ale jestem w stanie go po prostu zdzierżyć, bo wiem, że jest mi potrzebny do tego, żeby wykręcić jakiś tam wynik.
Porozmawialiście?
I jeżeli i on mówi, że nie byłbym go w stanie zrzucić, ja byłbym go w stanie zrzucić, bo ja mam już ciekawsze zestawienie za jego i myślę, że jakbym pokazał liczby tamtego zestawienia Bartkowi, to bez problemu bym go zrzucił. Oczywiście to nie byłoby tak, żebym zrobił wypadasz i ten, ale jestem w stanie tak przekazać fakty włodarzom, nie włodarzom, wspólnikom, żebym go zrzucił z tej karty, więc, ale wydaje mi się, że on...
No ale wiesz, on zrzucił z siodełka chyba Rafała Trzaskowskiego. Nie wiem, czy wiesz, to <laughs> ja bym ci polecał, żeby uważać.
No. Ale on to zrobił przez przypadek chyba, z tego co wiem, <laughs> nie? No ale...
I zaangażował premiera do tego.
W ogóle ja się mega bałem też tych jego politycznych rzeczy, bo nie chcemy mieć, żeby Prime był gdzieś tam powiązany politycznie i z tym.
No no przecież są politycy, Korczarowski,
No w sumie tak, no są politycy, no ale wiesz, jakieś tam zarzuty wobec naszego aktualnego prezydenta, no trochę słabe to jest i to będziemy próbować odwrócić.
Czarnecki. Znaczy nie, to jemu i procesu <laughs> jeszcze nie wytoczył, ale są <laughs> politycy pozwani kolejni.
Ale spokojnie.
Nie wiem, czy wiesz, musisz przesłuchać wywiady dzisiejsze.
Kurde, ja uciekam jak najbardziej od świata Murana i w ogóle ja jako w imieniu federacji też mówię, że Prime odcina się jak jakichkolwiek jego wypowiedzi. Jeżeli on coś dodaje na swoich social mediach, prywatnym Facebooku, my nie możemy mu tego zabronić, ale jeżeli on tam oznacza Prime, to Prime, to nie znaczy, że Prime się pod tym podpisuje. Prime w ogóle go kurwa nie chce, żeby on takie wypowiedzi robił, no ale nie możemy go zablokować też. Prosimy go o to, żeby nie był w koszulce Prime'u, gdy pierdoli te swoje jakieś tam opowieści, ani nie oznacza, no ale to jest Muran, no to jest kurwa swój świat.
No ale jest jakaś wolność słowa, nie?
No wolność słowa, ale nie promowania, niech ta wolność słowa nie jest promowana, czy jego wypowiedzi naszą, wyciera na mordę naszą federacją i naszym logo, bo to są znaki towarowe zastrzeżone i on nie powinien tego, jak się wkurwimy, to mu też wytoczymy proces, stary, bo to nie tylko on umie procesy wytaczać.
O kurde, to groźnie zabrzmiało.
Nie, ale ja bardziej bym się bał o ciebie, mój drogi, bo nie wiem, czy wiesz, ale wpadła od nas taka akredytacja na dzisiaj, nazywa się Murańscy TV. Nie widziałem tutaj na ściance jeszcze Murańscy TV, ale była taka akredytacja.
O Boże.
I mój drogi...
Słyszałem, bo już był Jacek Murański u mnie na wywiadzie.
I mówił, o co to chodzi?
Tak, będzie znaczy ja nie, mi się wydawało, że to już jest założone, znaczy przynajmniej tak wnioskowałem, albo przynajmniej...
Będzie zakładał? Konkurencja dla kanału Zero? Bo ja nie widziałem kamery, żeby z nimi była i jakieś tam, znaczy tam była wpisana w ogóle jako prowadząca Lasuczita, słuchaj, mój drogi.
A nie widziałem.
Ty jesteś, tak? Ty jesteś redaktorem Murańscy TV? Ale to ty też byłeś tam wpisany jako Murańscy TV?
Mamy jakąś intrygę, uwaga, uwaga.
Okej, nie wiem, no ale...
Dobra, ale słuchaj, no to chce robić swoje, nie można mu niczego zabrać, że jakby to...
Nie, absolutnie, no niech robi. Ja myślę, że to nawet może być ciekawe, jak on z Joanną siądą i będą, wiadomo, że inspirować się gdzieś tam mną, szalonym reporterem i kanał Komentary, to może być ciekawe, może będzie miało to jakieś 18 wyświetleń, kurwa, nie wiem, może tak.
No, ja bym, wiesz...
Nie, no może wie, to nie mówię mu, niech musi wiedzieć, kurwa, ja już dawno jakąś złość do niego porzuciłem, dwa razy mu wpierdoliłem, gość też stracił, wiesz, syna, nie ma co, nie, ja już w ogóle nie mam do niego żadnych, znaczy mam obojętność, nawet powoli to zaczynam mu współczuć, że on ma tyle lat i musi napierdalać, bo jeszcze nie zarobił, żeby być na emeryturze i móc sobie spokojnie żyć, że nie może sobie spokojnie z wnukami gdzieś tam wychodzić, więc trochę mi jest go żal, ale skoro taką podjął decyzję, niech sobie to robi, niech mu się kurwa szczęści, niech mu się te wyświetlenia zgadzają.
Dobra, to na koniec, Arku, jeszcze powiedzmy, co jeszcze jest takiego unikalnego w pomysłach, które chcesz tutaj wdrożyć, nie mówiąc już o personaliach, bo zaraz ktoś weźmie i podpisze umowy z tymi, których wymienisz, ale co ciekawego i co może jeszcze na koniec tutaj być dopisane takiego ciekawego do Prime'u?
Słuchaj, no na pewno planujemy też dołożyć komentatora jakiegoś jednego, nie wiem, czy już ktoś z tobą o tym rozmawiał, ale też chcemy komentarz zmienić i z takich innych rzeczy, no kurwa, dużo tego jest w sumie.
Słyszałem o jakimś piłkarzu, ale okej.
O piłkarzu?
No coś takiego.
Nie, to chyba nie ma takiego.
To jakiś nowy pomysł. Dobra, to trzech komentatorów to już kiedyś było, ale różnie to się...
Znaczy, wiesz, komentatorzy mogą też jeden poprowadzi ileś walk, wiesz, podzielimy to, to nie będzie, nie, to nie tak, no podzielimy to jakoś, wymyślimy, musimy coś wymyślić. Ogólnie, słuchaj, bo to jest tak, że ja słucham ludu i sprawdzam w internecie, mam do tego teraz specjalne narzędzia, żeby sprawdzić, co się dzieje. I wiem, że na przykład jednym z co widzowie mają problem, to jest problem właśnie o komentarz. I dlatego musimy coś z tym zrobić, prowadzić jakieś nowe głosy, jakichś młodszych, nie żebym, wiesz, bo to nie chodzi o to, ale wiesz, jakichś młodszych ludzi, którzy może bardziej dotrą do młodszego widza, jednak ten widz freak fightów jest młodszym widzem niż ten, ale to nie mówię, że cię wyrzucamy z pracy, bo ja ci tego nie powiem, tylko chodzi o to, że dorzucimy ci kogoś po prostu.
Nie, to jak najbardziej. Nie.
<laughs> Że ktoś inny ci to powie, nie ja,
Ktoś mi, tak, to nie ja, ja jestem miły.
<laughs>
Ja jestem od miłych spraw. Nie, nie, spokojnie, kontroluję sytuację.
Ale na przykład tak, no nowe programy, nowe formaty, jeden fajny program, jeden taki rozrywkowy, ta mucka w ogóle co będzie, to też będzie już, wiesz, bo takie cage zwykłe to już się przejadły ludziom i ludzie mają wypierdolone w to, ileż można tego słuchać, więc mucka to będzie takie połączenie cage'a ekstra razem właśnie z nowym formatem, gdzie będzie 8 naszych zawodników, którzy się biją na tej gali, do tego każdy z nich będzie miał sobie, będzie tak jakby trenerem, wybiera sobie po dwóch zawodników, którzy będą udział brać w mutce, czyli masz 16 zawodników, 8 zestawień, 8 naszych zawodników, którzy ma po dwóch trenerów, wiem, że to mówię trochę szybko, ale mam nadzieję, że to rozumiecie, i będą losowania i na przykład będzie jeden trener, Wie, że się będzie musiał zmierzyć z tym trenerem, ten losuje tam, że on pierwszy wystawia zawodnika, wystawia zawodnika, a ten tak jak te Pokemony, może sobie, okej, ty dajesz tego, to ja wybiorę tego zawodnika do niego i to będzie taki element też troszeczkę strategii i większego takiego wzbudzenia emocji. To teraz ci tak mówię po szybko, jestem zmęczony w ogóle, ale to w mojej głowie to wygląda zajebiście, nie wiem, czy się też tak to uda nam to wdrożyć, bo to wiesz, to co masz w głowie to jest jedno, a to na to pozwala technologia, montaż, produkcja i tak dalej, to jest drugie, ale myślę, że wyjdzie to i tak fajnie i spotkamy się 24 na łące, bo będzie łąka, będzie kombajn, będzie siano, będzie mucka, będzie rozpierdol, będą dymy, tak. Wracamy, jesteśmy ostatnim bastionem polskich freak fightów, bo konkurencja poszła w hybrydy, my tutaj żadnych hybryd nie robimy i nawet jeżeli mamy sportowe walki, to to są sportowe walki na jakichś pojebanych zasadach, typu właśnie ta triada, ten trójkąt gromdziarzy, my to nazywamy bermudzki trójkąt. Ten bermudzki trójkąt przyjął się w ostatniej gali, to teraz idziemy o krok dalej, zmieniamy go na triadę i ta triada będzie turniejem, turniej triada i będą po prostu co gale będzie jeden taki trójkąt, albo będą nawet dwa, bo zrobimy dwie kategorie wagowe, jedna będzie ciężka, druga do 85 i na każdej gali będzie, potem każdy zwycięzca z tych trzech gal bierze udział w wielkim finale o pas triady, o mistrza triady. I to chcemy, żeby to byli prawdziwi zakapiorzy, chcemy, żeby to byli też między innymi zawodnicy Gromdy, chcemy w ogóle z panem Grabowskim wejść w jakąś współpracę taką bliższą i promować też ich u nas, nas u nich, żeby... Znaczy chodzi tylko o to jedno, bo wiadomo, że ci gromdziarze prawdziwi to oni mają wyjebane we freak fighty, ale chcemy im stworzyć taką małą Gromdę u siebie. Ta triada ma być taką małą Gromdą tutaj.
Naprawdę? No, ja bym się z tym nie zgodził do końca.
Tak?
No, ja bym się z tym do końca...
No niby tak, no bo wiesz, jak dostają troszkę większe pieniądze niż na Gromdzie, to się fajnie biją, ale chcemy, żeby to nie było już obciachem. Chcemy zrobić coś takiego właśnie, że wiesz, jestem w Prime, ale nie, jestem Prime Triada, ja, wiesz.
No, ale Don Diego walczył, walczyli inni gromdziarze, Krzysiek Ryta to jest gromdziarz.
No tak, no ale widzisz, to jest jednak mało, a teraz chcemy sprowodować tak, żeby to było naprawdę, żeby oni chcieli, żeby to było dumą dla nich, że też się u nas gdzieś biją o ten pas tej triady i że ta triada to nie są freak fighty, tylko ta triada to jest kurwa taka właśnie taka wisienka na taka laurka dla tych zakapiorów, tych takich ulicznych przechujek, którzy się napierdalają.
Błażej Bahar.
Więc jeżeli są tu jacyś uliczni zakapiorzy, przechuje, którzy się napierdalają i nigdy nie mieli okazji zobaczyć, piszcie do mnie, poszukujemy do kolejnej triady, która będzie w styczniu i później na następnych galach, więc odzywajcie się do mnie, chociaż mam już cały DM czerwony, ale takich naprawdę gości charakternych, którzy potrafią przypierdolić i nie boją się bić, nie boją się krwi, tylko takich potrzebujemy. Tak jak mamy teraz Łukasza Parobca, stary, przecież Siwego, czy Miklasza, przecież to będzie rozpierdol, nie?
Okej, zobaczymy. Ostatnie pytanie. Short Prime jest jeszcze wsparciem tego projektu. Z tego projektu zauważyłeś kogoś? Pamiętasz kogoś? Ktoś ci przypadł do gustu?
Znaczy ogólnie nie zostałem wdrożony jeszcze w tamten projekt i nie wiem, czy będę w niego wdrożony, więc ja po prostu skupiam wszystko tutaj i te pomysły, bo też gdzieś tam już Andrzej miał do mnie problem, Czyżewski, który nadzoruje tamten projekt, że zrobiłem tą muckę, która jest w sumie tak jakby konkurencją dla nich, a to nie do końca tak jest, chociaż kurwa w sumie trochę tak jest, no ale to jest trochę inaczej, bo tutaj jest ten turniej jest dodatkiem tak jakby, jest dodatkiem do całej tej kampanii promocyjnej gali.
I tak naprawdę jeszcze do niedawna było tak, że w ogóle finał będzie na ważeniu, ale teraz stwierdzimy, że skoro będziemy budować napięcie i budować tą angażowanie widza, to zrobimy finał na gali, w dniu gali i będzie normalnie, tylko że będzie normalnie na otwartym YouTubie, także będzie można śledzić cały turniej i za darmo zobaczyć cały turniej i za darmo również w dniu gali zobaczysz na otwartym YouTubie finał i wielką finałową walkę tego starcia Mucka. Zwycięzca dostaje wtedy kontrakt w Prime. I to się różni tak naprawdę od tego, że tam to wydarzenie to jesteś po prostu, masz profesjonalną galę, bo oni potrzebują te pieniądze, które zbierają za wpisowe, dlatego, że muszą zrobić profesjonalną galę, muszą zamówić salę, opłacić to wszystko, streaming i tak dalej, ringer, no to jest mnóstwo roboty, to kosztuje pełno pieniędzy, dlatego tam jest to takie wpłacone, no i co jak się mówi, zapisowe, tak, wpisowe tam jest i dlatego to tak wygląda. To wcale nie znaczy, że Mucka jest lepsza, bo jest za darmo, tylko po prostu tam jest trochę większy prestiż, bo tam jednak występujesz na gali od razu, tutaj wiesz, tu będą te, wiesz jak to będzie wyglądać, jest program, a przy okazji się bijecie, a tam jest prawdziwa gala z oprawą pełną, profesjonalną i dlatego to tak wygląda. Dzisiaj rozmawiałem pierwszy raz z Andrzejem Strzyżowskim, pewnie wdrożył mnie też do tamtego projektu, więc będę to jakoś próbował połączyć, żeby to miało jakiś wspólny sens marketingowy, bo na ten moment to rzeczywiście może z boku wyglądać dla ludzi, że to jest konkurencję zrobiłem w Prime dla Prime Shorta, a to tak nie jest.
To życzę oczywiście pogodzenia Murana z wszystkimi tutaj oponentami, to jest cel nadrzędny, a i udało ci się pogodzić, chyba przywrócić Michała Rogozińskiego do Prime'u.
O stary, kosztowało mnie to milion telefonów, milion gadki, milion proszenia się i bo to nie było tak, że to nie było tak, że Michał się <laughs> zgodził od kopa, to nie było to, kurwa, stary, to ja musiałem nagadać, ile ja mu musiałem połechtać ego i powiedzieć, jak mi jest potrzebny, ale jest mi potrzebny, naprawdę.
Do kogo te telefony? Do Kasjusza nie dzwoniłeś?
Nie, ale jakby trzeba było, to bym kurwa zadzwonił, jeżeli to było konieczne. Ja po prostu mam jakiś tam swój cel i wiem, że był mi potrzebny Michał Rogodziński do tego i musiałem zrobić wszystko, żeby on był. Paweł to naprawdę stary, kurwa, jak on się na mnie da, ja go przywracam, ale w końcu, wiesz, powiedział mu stary, bez niego nie osiągnę tego wyniku, który chcę, musi być. No i gdzieś tam Paweł schował dumę do kieszeni i udało się go przywrócić.
No, brzmi o nie, no to ja to wiesz, mam milion pytań, ale jest już późna pora.
Widzisz, ja mogę o tym gadać, bo to stary takie rzeczy milion.
Arek, bardzo dziękuję za wywiad, wszystkiego dobrego, no i życzę powodzenia, żeby wyniki były przynajmniej na tym poziomie, którym były, a jak pójdą do góry, no to oczywiście twoja pensja wzrośnie. Czego ci będziemy mieli bogatego kolegę.
Dziękuję ślicznie. Nie, to pieniądze to nie wszystko. Serio, naprawdę. Pozdrawiam serdecznie, buziaki. Mua.